Cześć, ja mam na imię Łukasz i w firmie Wanickiej pracuję jako specjalista do spraw pokazów demo. Dzisiaj mamy okazję zrobić pokazy ciągnikiem, który jest naj, największy, najmocniejszy, najcięższy, najfajniejszy.
Partnerem kanału jest sklep Rolnik Kupuje. Części, ubrania i gadżety dla rolników.
Znajdujemy się dzisiaj w województwie świętokrzyskim, gdzie wykonujemy tutaj e, pożniwne prace w grudniu niestety. Są warunki dzisiaj no, dosłownie spartańskie. Jest błoto, jest glina, jest kamień. Niestety wały nam się zapychają. Ciężko jest zrobić. No ten kolos, co jak co, ale on jemu się chce. Jemu się chce i tutaj spokojnie moglibyśmy dużo szybciej jeździć, dużo e, szerszą maszyną. My mocy mamy duży zapas. Jeździmy sobie spokojnie czternaście piętnaście na godzinę z głębokością trzydzieści centymetrów. Niestety wał mamy uniesiony, co widać na obrazku, bo się nam zakleja nie. Ale tak jak teraz mamy górkę, ciągnik sobie schodzi dwa biegi w dół i cały czas te trzynaście na godzinę trzyma prędkości. Gąsienice są niewiele niższe ode mnie. Ja mam prawie dwa metry wzrostu. Zobaczcie sami. To waży trzydzieści siedem ton. Do tego mamy silnik o mocy maksymalnej dziewięćset trzynaście koni. Mamy silnik o pojemności osiemnastu litrów. Do tego wszystkiego do zbiornika paliwa wchodzi nam tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt litrów. Jeśli chodzi o gąsienicę, to mamy tutaj minimalny nacisk na podłoże. Maksymalny uciąg i do tego wszystkiego super robotę w polu. Żeby jeździć po drodze, musimy trochę zadbać o tą gąsienicę. Musimy od czasu do czasu tutaj nasypać troszeczkę talku. W polu gąsienice nam się same od piasku i ziemi smarują. Do tego wszystkiego silnik osiemnaście litrów, największy silnik John Deere'a. Jeśli chodzi o codzienną obsługę ciągnika, mamy wszystko na wierzchu. Otwieranie maski, nie ma najmniejszego problemu. Dojście do chłodnic, piękne dojście. I tutaj możemy sobie spokojnie je czyścić, możemy sobie zadbać o to. Ciągnik o maksymalnym uciągu, ciągnik o maksymalnej masie, ciągnik o maksymalnych osiągach. Nic więcej nam nie potrzeba w polu.
Jeśli chodzi o jazdę, <clears throat> no, wy-, wyznaczyłem sobie tutaj jedną prostą, jeżdżę cały czas na prostych, na końcu pola ciągnik sam zawraca, ja nie wykonuję żadnych czynności. Mam ustawioną skrzynię w automacie, sama sobie dobiera biegi, sama sobie dobiera tutaj gaz, jaki ma jechać. Zadałem jej jakąś prędkość, na tej prędkości stara się trzymać. Ja nie dotykam kierownicy, patrzę tylko, obserwuję maszynę i tyle jest e, mojej pracy. Jeśli chodzi o klienta, to klient tutaj myśli o dużo większych maszynach. Jeśli chodzi o głębosza, tutaj też klient myśli o zakupie sześciometrowego głębosza, który pod ten ciągnik myślę, że byłby ok. Chociaż też nie wiem, czy nie byłby trochę za mały. Tutaj mocy, tak jak mówiłem, mu nie brakuje. Ziemię, jak widać, mamy bardzo ciężkie i bardzo kleiste, ale ciągnik sobie w zupełności daje radę, nawet w ogóle nie mamy w tym momencie uślizgu. zero procent. No niestety, tak wygląda praca na trudnych ziemiach. Czasami, jak to się mówi, fizyki nie oszukamy. Nawet jeśli mamy dziewięćset koni, mamy porządne maszyny, a aura nam nie sprzyja i w polu jest dosłownie błoto, nie damy rady robić. Zobaczcie, wszystkie złącza hydrauliczne mamy praktycznie na wysokości ręki. Tutaj mamy pełny dostęp, nie musimy się spinać po ciągniku, nie musimy się gimnastykować, żeby coś podpiąć. Spuszczanie ciśnienia, nie ma najmniejszego problemu. Wszystko mamy na wierzchu, wszystko mamy fajnym dostępem, bez najmniejszego problemu możemy maszynę podpiąć i wszystko widzimy, co robimy. Pomimo tak ciężkich warunków i w polu dosłownie błota, ciągnik daje radę, jemu się cały czas chce jechać, jemu nie brakuje mocy, klient to widzi, jest zadowolony z pracy i już dzisiaj wie, że nawet w najcięższych warunkach da sobie radę i nawet w najcięższych warunkach jest w stanie zrobić robotę.